Afirmacja. Wdzięczność. Klucz do radości i obfitości. Zamknij oczy. Weź spokojny, głęboki oddech. Wdech. Napełniasz się światłem. Wydech. Pozwalasz odejść temu, co już ci nie służy. Jestem wdzięcznością. Jestem delikatnym ciepłem, które rozlewa się po twoim ciele. Jestem uśmiechem, który pojawia się na twojej twarzy bez powodu. Jestem poczuciem, że wszystko w twoim życiu ma sens. Poczuj mnie teraz. Poczuj mnie w rytmie swojego serca. Poczuj mnie w ciszy, która otula cię spokojem. Poczuj mnie w tym momencie, w którym jesteś. Masz tak wiele powodów do wdzięczności. Może nie zauważasz ich na co dzień, ale one są tu, wokół ciebie.